Jako psycholog dziecięcy bardzo często słyszę od rodziców mających małe dzieci jedno powtarzające się pytanie. Na co trzeba najbardziej uważać, żeby nie schrzanić własnemu dziecku życia? Żeby dorastało szczęśliwe, żeby było pewne siebie, żeby nie musiało później latami naprawiać tego, co zostało zepsute w dzieciństwie. I to pytanie nie dziwi, no bo świadomość wśród rodziców naprawdę rośnie. Coraz więcej osób rozumie, że nawet mając dobre intencje, można popełnić błędy, które zostawiają po sobie trwały ślad. A równie często, naprawdę równie często pytają mnie o to samo zagadnienie dorośli ludzie, moi kursanci, klienci, osoby po webinarach, z tą różnicą, że pytają już z perspektywy dziecka, dziecka, które dorosło i które zaczyna rozumieć, że pewne zachowania ich rodziców, mimo że oni kochali, starali się, robili co mogli, były po prostu no toksyczne i że te wzorce dalej w nich siedzą. I wtedy pojawia się inna potrzeba, potrzeba zrozumienia, które zachowania są szkodliwe, które mechanizmy warto zatrzymać, zanim przekaże się je dalej własnym dzieciom. I dlatego właśnie nagrałem to dzisiejsze wideo. Pokażę Ci najczęściej występujące toksyczne zachowania rodziców, takie, które jeśli się je powtarza, no zostawiają w dziecku blizny. I robią to w sposób y, naprawdę realny, często niewidoczny na pierwszy rzut oka, ale potężny w skutkach. Za chwilę je poznasz. Wszystkie wytłumaczone są prosto z przykładami z życia. No po to, żebyś mógł czy mogła je rozpoznać u siebie, u swoich rodziców. Jeśli trzeba, trzeba no przerwać ten cykl yy, po prostu. Dobra, zaczynamy. Brak respektowania prywatności. No, toksyczni rodzice często nie uznają granic swojego dziecka. W najbardziej takim podstawowym sensie bym powiedział. Wchodzą bez pukania do pokoju, grzebią w szufladach, zaglądają do pamiętnika albo bez zapowiedzi przeglądają telefon czy też komputer. Wszystko oczywiście jest dla dobra dziecka. Czasem to przybiera formę, no niby jakiegoś niewinnego pytania. A z kim tam piszesz? Pokaż. Albo rodzic bierze telefon bez pytania i przewija rozmowy, zdjęcia, notatki. No albo czyta pamiętnik, potem używa jego treści przeciwko dziecku, mówiąc: no widzisz, sama napisałaś, że się nie dogadujesz z tą koleżanką, więc nie będziesz się z nią już spotykać. No i to wszystko jest oczywiście naruszeniem. Tak jakby ktoś włamał się do twojej głowy i zaczął wyciągać rzeczy na światło dzienne, no, które miały tam po prostu pozostać, tylko twoje. No i porównanie, tak? To jest tak, jakby ktoś ukradł ci telefon i właśnie przefiltrował wszyscy, całą jego zawartość bez pytania. No i potem jeszcze się oburzył, że masz pretensje o to. No efekt jest tego taki, że takie dziecko zaczyna potem myśleć, że nie ma prawa do swojego kawałka świata, że każdy jego ruch może być kontrolowany, że prywatność to fanaberia, a zaufanie coś, na co trzeba w jakiś nie wiadomo jaki sposób w ogóle zasłużyć, ale rodzic już nie musi. No i co gorsza, wielu rodziców dorabia sobie tych zachowań właśnie jakąś taką mądrą teorię, bo ja muszę wiedzieć, co się dzieje, tak, dla bezpieczeństwa dziecka, no bo teraz są takie czasy, że lepiej sprawdzić niż potem żałować. No ale prawda tutaj jest taka, że to nie jest troska, to jest kontrola. I to taka kontrola, która rujnuje zaufanie między rodzicem a dzieckiem, powstaje wtedy mur, no przez który potem bardzo trudno się porozumieć, kiedy dziecko naprawdę będzie potrzebowało pomocy. Prywatność to nie jest przywilej, to jest prawo. Pamiętaj. Nawet, a zwłaszcza, no zwłaszcza w relacji z własnym dzieckiem. Punkt drugi to jest brak przeprosin w momencie, kiedy ty coś zawalisz, czy kiedy rodzic coś zawali. Przykład, no zdarzy się wrzasnąć na dziecko przy obcych, bo rodzic się zdenerwował, no albo ukażą za coś, co potem się okazało nieprawdą, bo źle sprawdzili, czy nie sprawdzili, czy wyciągnęli jakieś nie, złe wnioski tacy rodzice, obśmieją coś ważnego dla dziecka, no bo przecież to jest nic takiego, przegapią jakiś ważny występ w szkole, w przedszkolu, jakieś urodziny, jakąś ważną sprawę, no bo dużo było na głowę i kiedy dziecko czeka na wyjaśnienie, no bo ma poczucie, że ten jego ból no, nie został jakoś odpowiednio zauważony, no to słyszy, no już, przecież nic się nie stało, nie przesadzaj. Rodzic nie przeprasza, bo czuje niejako, że miał prawo, bo właśnie ma więcej na głowie albo po prostu to on jest rodzicem. Że bycie rodzicem to jest takie trochę bycie ponad emocjami dziecka, no a to nie jest prawda. Władza rodzicielska nie zwalnia z odpowiedzialności, no wręcz przeciwnie. No efekt jaki będzie? Dziecko później dorasta w przekonaniu, że jego uczucia nie mają znaczenia, że nie warto ich komunikować, bo i tak ich nikt nie uzna. No a co jeszcze gorsze, nie uczy się przepraszać, no bo nigdy nie zobaczyła, jak to wygląda w praktyce. No a w dorosłym życiu taka osoba, która nie potrafi przepra- przepraszać, no ma problem z budowaniem relacji, tak? No bo jednak każdy coś zawala, no i, i znajomi czy przyjaciele no będą oczekiwali tych przeprosin w momencie, kiedy coś po prostu nie wyjdzie, tak? No i taki później dorosły, na razie dziecko, później czuje, że takie przyznanie się do błędu to jest klęska, a nie akt siły. Więc wolą milczeć, oddalić się, obrazić, zamiast powiedzieć po prostu przykro mi, źle zrobiłem, żałuję. A przecież naprawdę każdy czasem zawala, nawet najlepszy rodzic. I kluczowe jest nie to, czy popełniamy jakiś błąd, ale co z nim potem zrobimy. I dzieci uczą się przede wszystkim przez obserwację, a nie przez nakazy czy twoje tłumaczenie czegoś. Jeśli każesz dziecku przeprosić, a sam nigdy tego nie robisz, czy sama, no to ono nie nauczy się niczego prawdziwego. Nie wyrobi sobie takiego głęboko zakorzenionego nawyku, nie zrozumie, dlaczego to jest ważne. Za to jeśli zobaczy, że przeprosiny to jest coś no, naturalnego, coś, co naprawia więź, coś, co również wymaga odwagi, nauczy się tego z serca. Przeprosiny nie odbierają autorytetu, one go budują. Punkt trzeci. Traktowanie emocji dziecka jak atak na rodzica. No dajmy na to, dziecko płacze, dziecko mówi, nie lubię, jak na mnie krzyczysz. Dziecko mówi, boję się, jest mi smutno, że mnie nie zauważasz. Tak? Kiedy padną takie słowa, Co zrobi toksyczny rodzic? Zamiast usłyszeć emocje, usłyszy tylko oskarżenie w swoim kierunku, tak? Zamiast zapytać, no dlaczego ty się tak czujesz? Mówi coś w stylu, no co ty sobie w ogóle wyobrażasz? Jakim prawem? Mam dla ciebie mało czasu, bo ciężko pracuję. Zamiast dać dziecku prawo do tych emocji, bierze to do siebie, jakby było to jakimś właśnie osobistym atakiem, zniewagą, buntem na dziecko. Zamiast być zaopiekowane, musi teraz jeszcze pocieszać tego rodzica. Tłumaczyć, że nie chciało źle, że nie o to mu chodziło. Musi się cofnąć, ugryźć w język, wycofać z kontaktu ze sobą. No bo dla toksycznego rodzica emocje dziecka są zagrożeniem. Sygnałem, że traci kontrolę. Czasem nawet powodem, żeby się obrazić. No skoro tak ci ze mną źle, to idź radź sobie sam. No to dramat, no bo dziecko uczy się wtedy, że jego emocje są niewygodne, niewłaściwe, niewarte uwagi. I zamiast rozwijać tą swoją emocjonalność, uczy się ją tłumić. Zamiast mówić, co czuje, tak, zaczyna się zamykać. Okej, punkt czwarty. To rodzic, który musi być, tak jakby zawsze w centrum uwagi, musi gwiazdorzyć. I taki toksyczny rodzic nie znosi po prostu, kiedy świat, no mówiąc wprost, nie kręci się wokół niego. No kiedy, nie wiem, jego dziecko odniesie sukces, no to zamiast świętować razem z tym dzieckiem, potrafi to umniejszyć, yy, zmienić temat, yy, przerzucić go na siebie, no czy wręcz podważyć to osiągnięcie dziecka. No bo kiedy, gdy dziecko przeżywa trudne emocje, rodzic mówi, no ja miałem ciężej. Ty w ogóle nie wiesz, co to znaczy mieć problemy. Jakby był w jakiejś takiej też nieustannej rywalizacji o tytuł największej ofiary czy największego bohatera. No i to zachowanie jest bardzo podstępne, bo sprawia, że takie dziecko dorasta z przekonaniem, że te jego emocje, potrzeby przeżycia są mniej ważne. Że nie warto się nimi dzielić, no bo i tak ktoś inny zawsze zabierze przestrzeń, a dokładnie no, będzie to właśnie rodzic. Na przykład dziecko wraca zapłakane ze szkoły, no bo zostało powiedzmy wyśmiane przez rówieśników. I zamiast otrzymać wsparcie, słyszy, ze mnie też się śmiali, jakoś żyję, nie przesadzaj. Albo w drugą stronę, no dziecko cieszy się z wygranej w konkursie, tak, no skacze wręcz tam po prostu pod sufit, a rodzic reaguje, no słuchaj, to nic nie, wielkiego, tak, ja w twoim wieku to coś tam. No i efekt jest taki, że to dziecko przestaje dzielić się swoim światem. Zaczyna żyć w cieniu, no bo nauczyło się, że emocje rodzica są ważniejsze niż jego własne. Dorastając może czuć, że nie ma prawa zajmować miejsca, że nie zasługuje na uwagę czy uznanie, no bo to jest zarezerwowane zawsze dla kogoś innego. W zdrowej relacji dziecko ma prawo błyszczeć, ma prawo być wysłuchane, dostrzeżone, ważne, a rodzic być obok, a nie gdzieś tam właśnie na scenie, wypierając poniekąd to swoje dziecko. Punkt piąty, to jest przesadna krytyka. Czyli dziecko postrzegane jest przez takiego rodzica jak jakiś taki wieczny projekt do poprawy. Toksyczny rodzic często nie potrafi zatrzymać się na jakiejś takiej zdrowej konstruktywnej informacji zwrotnej, no bo każde potknięcie dziecka staje się okazją po prostu do krytyki. Znowu to zrobiłeś źle. Ile razy mam ci powtarzać? Nic z ciebie nie będzie, jak tak dalej pójdzie. No i to nie są pojedyncze zdania rzucone w gniewie. To jest codzienność, no, w której dziecko przecież funkcjonuje latami. I zamiast wspierać i budować, taki rodzic no, systematycznie podcina po prostu skrzydła. Dziecko zaczyna wewnętrznie wierzyć, że jest niewystarczające, że musi się nieustannie poprawiać, zasługiwać, udowadniać bez przerwy tą swoją wartość. I co najgorsze, no z czasem ten głos rodzica przenosi się tak jakby do wnętrza dziecka, do jego głowy i zamienia się no, no w jego wewnętrzny głos, takiego nieznośnego krytyka. Przykład, no dorosła już osoba próbuje czegoś nowego, na przykład zakłada własną firmę i zamiast czuć, nie wiem, ekscytację, jakiś taki pęd do działania, słyszy w głowie, nie no to czy tamto nie może, może się nie udać, schrzanisz to, nie dasz rady, to jest strasznie trudne, to nie dla ciebie. To nie są często myśli tej osoby, tylko właśnie takie echo tego krytycznego rodzica, który przez lata po prostu wbijał te słowa do głowy. No i jaki będzie efekt? Taka osoba może mieć problem z wiarą w siebie, z podejmowaniem decyzji, z sięganiem po więcej, bo nawet gdy na zewnątrz już nie ma obok tego rodzica, no to jego głos wciąż żyje w środku. Krytyczny, surowy, wiecznie niezadowolony. No w zdrowym domu dziecko uczy się, że błędy są częścią rozwoju, że warto próbować, że porażka to nie koniec świata, tylko krok naprzód, prawda? Na ten wewnętrzny głos powinien być głosem wsparcia, a nie wiecznej krytyki. Punkt szósty. Przelewanie swoich ambicji na dziecko. No czyli znowu życie cudzym, można powiedzieć, życiem. Taki toksyczny rodzic często traktuje to swoje dziecko jak przedłużenie jakichś swoich niespełnionych właśnie marzeń czy ambicji. Tak? Nie pyta w ogóle, czego ty chcesz, tylko zakłada, że wie lepiej. No i tak zaczyna się projektowanie dziecka według własnych oczekiwań. Pójdziesz na medycynę, bo ja zawsze o tym marzyłem, ale nie było pieniędzy, a my ci pieniądze na te studia damy. Tak? Ja cię zapiszę na pianino, ja nie mogłem, tak, a wszyscy w rodzinie mamy jakiś tam wielki talent muzyczny, no to jest po prostu wstyd to zmarnować i nie wykorzystać. Nie marnuj się na artystę, bądź kimś porządnym, tak? To nie jest znowu troska, to jest kontrola ubrana w szatę troski. To nie jest wspieranie, to jest zawłaszczanie. Rodzic nie widzi dziecka jako odrębnej osoby, tylko jako drugą szansę dla siebie. Dziecko ma więc nie swoje życie, ale życie, które powinno spełniać oczekiwania kogoś innego. I nawet jeśli odnosi te sukcesy, no to nie czuje radości, tylko presję, zmęczenie, czasem bunt, a często pustkę. No bo sukces w czymś, czego się nie kocha, smakuje niestety jak porażka. No jaki jest efekt? Dorosłe dziecko nie wie, kim naprawdę jest. Zamiast własnych pragnień ma jakieś cudze scenariusze, zamiast poczucia spełnienia ma ciągłe napięcie i lęk, że nie dość się stara. To może prowadzić do wypalenia, depresji, utraty kontaktu z samym sobą. No i czasem trzeba lat terapii, żeby zrozumieć, że to nie było moje życie.
I nauczyć się budować je od nowa, na własnych zasadach. Dziecko nie powinno być realizacją marzeń rodzica. Dziecko powinno mieć przestrzeń, by odnaleźć własne. Punkt siódmy. Brak kontroli i odwagi wychowawczej, czyli gdy dziecko rządzi rodzicem, no właśnie, to może zabrzmieć teraz kontrowersyjnie, no bo zwykle toksyczność kojarzy nam się z nadmierną kontrolą, prawda? Ale często, często jest po prostu zgoła inaczej. Jeśli dziecko totalnie wchodzi rodzicowi na głowę, ten rodzic zupełnie nie potrafi nad tym zapanować, no to niestety to, to się po prostu musi źle skończyć, tak? To nie jest jakaś taka rzecz, która przejdzie bokiem, coś, co rozejdzie się, jak się to mówi, po kościach. Jest po prostu druga strona medalu, tak? Czyli taki toksyczny wpływ może wynikać z totalnego braku kontroli nad dzieckiem, z bezradności, właśnie z braku odwagi, konsekwencji w działaniu. No bo są rodzice, którzy nie potrafią wyznaczyć jasnych granic. Oni się dają szantażować emocjami dziecka, no bo inaczej się rozpłaczę, tak? Bo ja chcę mieć święty spokój. Yy, tak, bo, bo ja, bo myślą, że z, jeśli dziecko, u dziecka tylko pojawi się negatywna emocja, to to jest jakaś ich porażka jako rodziców, a to nie jest prawda. Negatywne emocje, trudne emocje są częścią życia, no i właśnie dziecko musi nauczyć się nad nimi panować, czy, czy no po prostu zrozumieć, czym one są i jak nimi zarządzać. Więc jeśli rodzic jedyne co robi, to jakby unika tego i nie potrafi nad tym zapanować, no to coraz bardziej oddaje ster w ręce dziecka, a ono się staje wtedy emocjonalnym szefem całego domu. A rodzic zamiast być takim przewodnikiem, którego dziecko potrzebuje, staje się zakładnikiem. No i czasem chodzi o to, że sam rodzic nie radzi sobie z konfliktem, unika konfrontacji, nie umie powiedzieć nie, no a czasem po prostu nie wie, jak wyegzekwować zasady, które sam ustalił, no bo nikt go tego znowu nie nauczył. No albo ma tak silny lęk przed byciem tym złym, że woli się po prostu wycofać. No i wtedy dziecko dorasta bez ram, bez przewidywalności, bez bezpieczeństwa. Bo właśnie granice, a nie ich brak, dają dziecku poczucie spokoju i stabilności. Dziecko nie chce być królem. Ono chce mieć pewność, że ktoś dorosły trzyma ster i wie, dokąd płyną. Na jaki będzie efekt? Dorosłe dziecko wychowane w takim chaosie często ma ogromne trudności z dyscypliną wewnętrzną, z wyznaczaniem sobie celów, z szacunkiem do zasad, no bo nikt go tego nie nauczył, że konsekwencja może być, no właśnie, aktem miłości, a nie jakąś nie, nieuzasadnioną karą. Tak? Rodzic, który boi się emocji własnego dziecka, paradoksalnie zostawia je samo z tymi emocjona- z emocjami, bo na dłuższą metę nie nauczy go, jak to przeżywać, jak sobie z tym radzić, jak z tym zarządzać. Tak? Bo to dziecko po prostu ma wybuch za wybuchem i no i właśnie, wszyscy wokół tego skaczą. A dojrzałość polega na tym, żeby no, pomóc tutaj dziecku to udźwignąć, ale w taki sposób, że ono, ono będzie się musiało dostosować do pewnej rzeczywistości, a nie na odwrót. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak być przeciwieństwem takiego toksycznego rodzica i zapewnić swojemu dziecku jak najlepsze wsparcie i zdrowy rozwój, koniecznie przyjdź na mój darmowy webinar pod tytułem osiem genialnych sposobów na wsparcie rozwoju dziecka. Pokażę Ci tutaj takie nieoczywiste, łatwe do zastosowania, przede wszystkim praktyczne sposoby, które realnie przyspieszą rozwój Twojego ukochanego dziecka. I aby się zarejestrować, kliknij w link w opisie tego filmu albo w pierwszym przypiętym komentarzu. Miejsc jest tylko pięćset, więc rejestruj się od razu, jak najszybciej, żeby ta szansa nie przeszła Ci koło nosa. Dziękuję, że jesteś tutaj ze mną, no i do zobaczenia niebawem na webinarze. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia. Cześć!